Stan Borys znalazł się ostatnio w szpitalu. Znany w całej Polsce artysta miał udar. Jego stan był wyjątkowo ciężki, ale wszystko wskazuje na to, że wokalista jest silny i nie poddał się. Media donoszą, że właśnie stanął na nogi. Stan Borys trafił do szpitala w stanie ciężkim kilka dni temu. O jego sytuacji zdrowotnej media informowały na bieżąco fanów wybitnego wokalisty, znanego najbardziej z utworu Jaskółka uwięziona. Wszyscy obawiali się najgorszego, w końcu muzyk ma siedemdziesiąt siedem lat. Okazało się, że Stan Borys jest jednak naprawdę twardy, bo pomimo paraliżu lewej części ciała udało mu się o własnych siłach podnieść z łóżka, choć jeszcze niedawno walczył o życie. Stan Borys wrócił ze szpitala. Najnowsze informacje. Gdy w mediach pojawiła się informacja o ciężkim stanie muzyka, fani dosłownie zamarli. Artysta jest jednak od zawsze znany ze swojej niezłomności i determinacji, która i tym razem przyczyniła się do poprawy jego zdrowia. Pierwotnie stan neurologiczny muzyka był naprawdę niepokojący. Doszło do udaru niedokrwiennego, który w Polsce jest trzecią przyczyną zgonów osób po czterdziestym roku życia. Piosenkarz przewieziony do kliniki. Stan zdrowia wokalisty obecnie jest stabilny. Nie zagraża mu już bezpośrednie niebezpieczeństwo. Wobec tego został przewieziony do Warszawy, gdzie przebywa w specjalistycznej klinice. Choć muzyk chce jak najszybciej powrócić do zdrowia, to w tym momencie nie jest to takie proste. Lewa ręka odmawia mu posłuszeństwa. Nie ma też wystarczająco dużo siły, aby długo utrzymać się samodzielnie, stojąc na nogach.
Wsiadając do karetki chciał jednak zrobić to o własnych siłach, na co otrzymał zgodę od zdumionych jego wytrwałością ratowników. Artysta nie jest sam. Piosenkarz może liczyć na pomoc ukochanej. W tym momencie przy artyście przebywa jego ukochana partnerka, Anna. Muzyk jest też pod stałą opieką lekarzy zarówno z Polski, jak i ze Stanów Zjednoczonych, z którymi konsultuje się od czasu do czasu. Teraz Borys potrzebuje rehabilitanta. Po udarze sytuacja wymaga, aby ktoś zadbał o usprawnienie ruchów i odzyskanie pełnej kontroli nad ciałem, którą w pewnym stopniu muzyk prawdopodobnie utracił. Jeżeli artysta pozostanie tak zdeterminowany, jak dotychczas, a także nadal będzie otrzymywał odpowiednie wsparcie zarówno od specjalistów, jak i od bliskich, to być może już latem odzyska pełną sprawność i cieszyć się będzie zdrowiem, które miał zanim doszło do przykrej sytuacji.